Hej typerzy! Mam nadzieję, że pandemia nie pokrzyżuje nam planów i przed nami kolejny sportowy weekend. Czas zatem na pewniaczki. W tym tygodniu partner naszego cyklu to PZBuk, czyli polskie zakłady bukmacherskie. Link do rejestracji i kod znajdziecie jak zawsze w opisie pod filmem. Dodatkowo kocik promocyjny wyświetlamy również tutaj. Wpisując podczas rejestracji nasz kod PEWNIACZKI, możecie liczyć na cashback do dwustu złotych oraz dwadzieścia tysięcy punktów do wykorzystania w sklepiku gracza PZBuk. Sprawdźcie, co możecie z nimi zrobić. Aha, pamiętajcie, że kod należy wpisać tutaj. A teraz nasze pewniaczki. Przede wszystkim mamy nadzieję, że mecze się odbędą, a które przykuły naszą uwagę? W Polsce w ten weekend mniej spotkań. Pewniaczkiem naszym zdaniem będzie jednak wygrana Legii z Wartą. Wojskowi jeszcze nie zachwycają, ale powoli łapią odpowiedni rytm i pod wodzą Czesława Michniewicza grają coraz bardziej powtarzalnie. Nie powinni mieć litości dla Beniaminka, który w roli gospodarza jeszcze nie strzelił gola w Ekstraklasie. Dalej Liga Angielska. Tu jak zawsze będzie ciekawie, a my postaraliśmy się o niebanalne typy. Rozkręcający się Liverpool naszym zdaniem wygra pierwszą połowę z West Hamem Łukasza Fabiańskiego. Kurs na taki obrót zdarzeń jest całkiem solidny, a między meczami Ligi Mistrzów Liverpool może chcieć wygrywać ekonomicznie. Szybko strzelić i dowieść. Brzmi sensownie, prawda? Typ numer dwa to obie drużyny strzelą gola w meczu Newcastle-Everton. Obu ekipom tylko raz w tym sezonie zdarzyło się nie strzelić gola. W tym meczu spodziewamy się małej wymiany ciosów. Na koniec hit, czyli Manchester United-Arsenal. Faworytem są dla nas Czerwone Diabły, które ostatnio rozprawiły się z wspomnianym Newcastle. Arsenal z kolei rywalami z top sześć w tym sezonie przegrywa. Z United raczej nie zdołają się przełamać. Zakład bez remisu na United. Teraz Włochy. Tu mamy dla Was dwa typy. Zakład bez remisu na Milan w wyjazdowym starciu z Udinese i jedynka na Napoli w starciu z Sassuolo. Milan wróci na zwycięski szlak po szalonym starciu z Romą, a ofensywne usposobienie Napoli wykorzysta lekką zadyszkę Sassuolo. Poza w tym meczu może być naprawdę hokejowy wynik. W końcu zagrają ze sobą dwie z trzech najbardziej bramkostrzelnych drużyn w lidze. Na koniec Niemcy. W Bundeslidze wyjątkowo ciekawie zapowiada się spotkanie Borussii Mönchengladbach z R B Lipsk. Do tego dołożylibyśmy zakład bez remisu na Augsburg w spotkaniu z Mainz oraz taki sam typ na Leverkusen w wyjazdowym meczu z Freiburgiem. I jeszcze go dwójeczkę na Borussię z Dortmundu. Ekipa Luciena Favre na wyjazdach radzi sobie mniej spektakularnie niż w domu, ale Arminia nawet u siebie będzie mieć problem z zapunktowaniem w tym meczu. Borussia po trzech ligowych zwycięstwach to nie jest drużyna na przełamanie dla Arminii, która trzy ostatnie starcia w lidze przegrała. Tyle naszych typów. Teraz oddajemy głos ekspertowi. Dziś pewniaczki na weekend przygotował dla Was Paweł Grabowski, dziennikarz Canal Plus i portalu NewOnce.Sport.
Tak, halo, halo.
Cześć Paweł, widzimy się, słyszymy, mam nadzieję już.
Cześć, cześć.
<laughs>
E, Chyba tak, ja przynajmniej Cię widzę i też słyszę.
Bardzo się cieszę. No słuchaj, dzwonimy Ciebie podpytać, czy masz jakieś pewniaczki na weekend?
E, oczywiście, że mam. Czy pewniaczki to się okaże po weekendzie. Zobaczymy, jak to wszystko, e, wszystko, wszystko wytypujemy, ale tak, przygotowałem kilka meczów i zacznę chyba od Ligi Holenderskiej. Tam jest takie fajne spotkanie Ajaxu z Fortuną Sittard, czyli pojedynek e, pierwszej drużyny w tabeli z ostatnią i spokojnie nie, nie proponuję typu na Ajax Amsterdam z kursem jeden przecinek jeden, bo, bo to jest oczywiste, ale wydaje mi się, że ciekawym rozwiązaniem jest postawienie, że Ajax ten mecz wygra powyżej trzech i pół gola, kurs na over trzy i pół. Ajax ostatnio wygrał z Venlo trzynastoma bramkami, wcześniej pokonał Heerenveen pięcioma. Wydaje mi się, że to jest zespół, który jest na ewidentnie fali wznoszącej i, i no świetnie rozpoczął sezon. Zespół z młodzieżą typu, typu Kudus, który akurat jest kontuzjowany, ale nawet ostatni mecz w Lidze Mistrzów z Atalantą pokazał nam Antonego, pokazał nam Gravenbercha, pokazał nam Schuursa. Naprawdę jest tam paleta świetnych piłkarzy i wydaje mi się, że tutaj z tą Fortuną Sittard, która jest ostatnia, która bodajże piętnaście bramek straciła w tym sezonie, no to tutaj Ajax znowu się zabawi, bo, bo jest to zespół, który jak dostanie ewidentnie słabszego rywala, to potrafi tą swoją przewagę, tą swoją jakość uwypuklić. I kolejny mecz, tak?
Tak, tak.
Jedziemy sobie tak po kolei, tak?
Dokładnie.
Dobrze, no to, no to jest ten Ajax. Co jeszcze? No wydaje mi się, że możemy zajrzeć do Anglii. Tam spotkanie Newcastle z Evertonem. Everton ostatnio przegrał, co prawda, z Southampton, ale nadal jest liderem ligi, nadal jest rewelacją tego sezonu. Carlo Ancelotti świetnie ten zespół poustawił. Ja, ja myślę, że Everton znowu te, te, ten, ten mecz wygra. Kurs zachęca, bo to dwa przecinek dwa, więc, więc wydaje mi się, że tutaj warto się pokusić. Newcastle u siebie bodajże w pięciu meczach aż trzy razy przegrało, więc to nie jest ża-, Saint James Park w tej chwili nie jest żadną twierdzą. Newcastle to jest taki zespół z dolnej części tabeli, który trochę się miota od ściany do ściany, który ma też kontuzję, bo Jonjo Shelvey jest, jest kontuzjowany w środku pomocy i wydaje mi się, że nie ma tam jakiejś takiej jakości, żeby temu Evertonowi się przeciwstawić, który w ostatnich meczach pokazywał talent Jamesa, Dominika Calverta-Lewina i no tutaj Everton jest faworytem. Trzeci mecz, trzeci mecz, muszę pomyśleć. Ciekawie zapowiada się spotkanie Schalke i Stuttgartu w Bundeslidze.
Mhm.
Schalke ostatnio przegrało zero trzy z Borussią Dortmund. W ogóle jest to klub, który w tej chwili no, przypomina taki obraz nędzy i rozpaczy. Klub niby węgla, a już bez prądu. Zespół, który w tym sezonie, w tym roku chyba wygrał tylko jedno spotkanie, w dwa tysiące dwudziestym tylko jedno spotkanie wygrało Schalke. Od dwudziestu jeden spotkań bez zwycięstwa. Też czytałem taką statystykę, że jeśli teraz przegrają ze Stuttgartem, to zbliżą się do rekordu Tasmanii Berlin, która trzydzieści jeden meczów kiedyś też miała bez zwycięstwa. No i tutaj ewidentny typ na Stuttgart, który gra na wyjeździe, więc kurs jest też zachęcający. Stuttgart to zespół, który być może będzie rewelacją tego sezonu, zespół z olbrzymim natężeniem talentów, piłkarzy tacy jak Mangala, jak Wamangituka, to są gracze, którym warto się przyglądać, więc no tutaj zachęcam na, na, na Stuttgart, który bodaj chyba cztery ostatnie mecze wygrał, więc jest na takiej też fali wznoszącej.
Okej. A może przewidujesz jeszcze jakąś niespodziankę?
Niespodziankę, niespodziankę. Wiesz co, ciekawy mecz jest we Francji. Rennes gra z Brestem.
Mhm.
Nie wiem, czy to będzie niespodzianka, bo oczywiście Rennes jest faworytem, ale też kurs zachęca, bo to jest jeden przecinek osiem bodajże.
Mhm.
I Rennes, które ma naj-, jedną z najlepszych akademii we Francji, Rennes, które ma wielki talent w postaci Eduardo Camavingi, Rennes, które jest bodaj trzecie w tabeli i świetnie sobie w tym sezonie radzi, chociaż ostatnio przegrali, ale to był, mam nadzieję, wypadek przy pracy.
Mhm.
No i Rennes gra z Brestem. Brest, który e, stracił osiemnaście goli w tym sezonie, to jest wynik e, podobny do ostatniego w tabeli Dijon. Zespół z fatalną obroną, zespół bez jakości, bez piłkarzy, e, którzy mogą e, przeciwstawić się Rennes i ja mam nadzieję, że ten Rennes jest takim meczem, klubem, e, który warto rozważyć.
Super. Dziękuję Ci pięknie za tą analizę tak naprawdę z każdego prawie kraju w Europie. Bardzo się cieszę, że zagościłeś u nas w Pewniaczkach i co, trzymaj się zdrowo przede wszystkim.
Super. No mam nadzieję, że coś wejdzie, więc zobaczymy.
No ja też mam taką nadzieję. Trzymamy kciuki. Do zobaczenia.
Dobra, dzięki za telefon. Trzymajcie się, cześć.
No, papa. Pa. To już niemal wszystko. Oczywiście pamiętamy o konkursie. Do zgarnięcia, tak jak ostatnio, cztery free bety w PZBuk po pięćdziesiąt złotych. Nasze nagrody trafią do osób, które w komentarzach pod filmem trafnie przewidzą bankowy wynik Manchester United Arsenal i będą najszybsze. Pamiętajcie tylko, że aby wziąć udział w zabawie, trzeba mieć aktywne konto na p z book kropka p l. Założycie je korzystając z naszego kodu PEWNIACZKI lub klikając link w opisie filmu. Zapowiada się kolejny ciekawy weekend ze sportem i naszymi typami. Pamiętajcie tylko o łapce w górze dla filmu oraz subskrypcji naszego kanału. Cześć!